Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to jest kolejny odcinek naszej serii, naszego let's playa pod tytułem Zagrajmy w Assassin's Creed Revelations. A, no tak! No i to, no i co, no i co? Nie było odcinka przez strasznie długi czas, ja w ogóle zajrzę, oj, lekki spadek F P S. Co mam zrobić? Na razie nie mam żadnego zadania, więc polecę. A, tutaj nie wejdę. O właśnie. Hop. Ja niewiele pamiętam z tego nawet, co robiliśmy podczas ostatniego zadania. O lol. Brzydkie spadki, brzydkie spadki. Okej. Są jacyś nowi? Bo ja takich najemników wcześniej nie widziałem.
The bastards! The damn bastards! I will tear off their arms and use them as clubs.
Calm, friend. Anger is the enemy of caution.
Those Byzantine thugs kidnapped my son, Ezio. To get at me, they attack an innocent boy.
We can get your son back, but only if we coordinate and act carefully.
Evet, of course. If you lead, I will follow.
Kilku najemników zostało schwytanych i osadzonych. Dostań się do miejsca ich przetrzymywania i zabij ludzi odpowiedzialnych za ten czyn. Dobra, spoko. Aha! A to ciekawe, nawet nie wiedziałem, że coś takiego, taka opcja istnieje. Nawet ładnie, nawet ładnie powiem wam. No, no, moja trzutka, idziemy, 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 go. Aha. Oni tu nie wejdą pewnie. Kurde. Okej. No, pełna synchronizacja nieudana oczywiście. Dobra, kolejny zabity. Nie, moja zbroja jest uszkodzona, za co?
Będzie. Teraz jego, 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 trzeba. Dobrze!
Why me? Always in the wrong place at the wrong time. Ah, this trash is dealt with.
Dobrze. I teraz... Tak. Pozbieramy coś sobie. Jezu, naprawdę nie było tego tak dawno, że ja naprawdę nic nie pamiętam. Okej, a oni za, za mną jak frajerzy idą. Takie moje przydupasy osobiste.
Is he breathing? Does he live?
I cannot say. He's as still as a corpse.
He may yet have a pulse, but I am not trained for such things.
Interakcja. Nie o to chodzi.
His heart
No Jezu! Nie potrafię ja tym... Jezu.
is weak, but he lives.
Poison. There is no other explanation.
If so, there may be a remedy.
We will get him to a doctor.
Okej. Podnosimy i teraz gdzie jest najbliższy medyk? The fuck? O Jezu. No nie.
I should go home.
Go, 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 go. No. No dobrze tak. O Jezu. Sorry. Dobrze tak dla odmiany pograć w Assassin's Creed. Bo powiem wam szczerze, że grałem ostatnio prawie tylko w Minecrafta i to było... To nie było miłe. Nie było ciekawe. Uuuu. Nie! Kurde, on ginie, ginie powoli, ginie powoli, super. Zajebiście. No nie! Kurde, ja ich zaraz zamorduję.
I have never seen it this bad. We do not know who they will take.
Ale zrobię tak.
Men who used to run a tailor's together almost tear each other to
Teraz hop.
I have nothing to do with it.
Hop. No, super.
Teraz do, do medyka szybko. Oni tutaj walczą. A ja ledwo, lol. Ale epickie. Yeah.
Hekim Effendi, this boy has been poisoned.
Give me room.
Trap. It's a trap.
Say again.
The Templars, they used me as bait. To flush you out, to kill all of you.
Have we been followed?
I would not doubt it.
Take positions and be ready for anything.
A ciekawe.
Keep this boy from harm. Let no one get close.
Dobra, nie, tutaj, tutaj trzeba zadziałać.
Hold the line.
Teraz tutaj. Raz, dwa, trzy.
Steady.
Okej, dobra. Tutaj. Okej, tutaj kolejna linia. No nie! Kurde!
Do not waver.
No Jezu! Kolejne.
Hold the line.
Kolejne. Dobra. Tutaj właśnie...
Steady.
Ano, nic nie mówię, ano bo mogę. Zacznijmy od tego. Poza tym tak się skupiam i przeżywam to.
Keep close.
Bo naprawdę bardzo fajna misja, nie wiedziałem, że coś takiego może być. Szczerze powiedziawszy, nie grałem praktycznie nigdy w Assassin's Creed, a to jest mój pierwszy Assassin's Creed.
Do not waver.
A mimo wszystko jestem oczarowany tą grą. E, I tak dalej, i tak dalej.
Hold the line.
Dobrze, kolejny. Kolejny.
Steady.
Okej, tutaj mnie zawsze dziwi, jakim cudem asasyni się wspinają, bo nie powinni. Nie powinni w ogóle umieć.
Keep close.
A, chyba już koniec, chyba już wygraliśmy.
My boy, how do you feel?
I am fine, Father. Stop doting.
<laughs> Well, if you think saving your life is doting, there may be hope for you yet.
Ah, oh, I need to lay down.
Drink water and keep still. Agitation speeds the poison through your body.
Teşekkür ederim Ezio. I owe you a great debt.
No, dostaliśmy trochę dużo pieniążków. Czekajcie, teraz spróbuję go zabić. Jezu! Dobrze, kolejne.
Time to go visit my uncle.
Jezu! <laughs> Ale akcja! Ja miałem właśnie zabić jednego z templa, z tych, a, a on zaczął mnie ten. To było naprawdę ciekawe doświadczenie. No, dużo pieniążków, bo właśnie zawsze świetne to jest, że tyle pieniędzy wypada po... No właśnie.
Dead cannot defend themselves, eh? Wretched defiler.
To jest nawet przydatne, jak cię zaatakują, no bo pieniędzy masę wtedy zyskujesz. Takie mam wrażenie. Ale dobra. Lecimy dalej. Ciekawe, ile ja już tego nagrywam. Uleczę się. I tak. Lecimy, bo tam jest jakieś wspomnienie. Z chyba Sofii. Nie, nieważne w każdym razie. Jakieś wspomnienie. Ej, to ja to będę leciał. <laughs> O lol, sorry.
I will just, uh,
Forum Teodozjusza. Tak, dobrze chyba przeczytałem.
And in his absence, the Sultan requires the assistance of you.
Jezu, jak ja tego nie lubię. No ale z drugiej strony, no to ja się, ja tak robię, więc... Dobra. Ała!
I am beginning to dislike you. Ask around, they will tell you. It is usually a fatal position.
Will abruptly end with a foot of steel in your gut.
Dobra, dobra, po prostu mnie nie lubicie. Co to w ogóle jest? Nic nie ma. Oni się oczywiście nie skapną, bo po co? Tu trochę pieniążków może nam wpaść. O! No, jakiegoś szału nie ma, aczkolwiek mimo wszystko nie jest tak źle.
What a fantastic spectacle.
Okej, lecimy. Do tej całej bodajże Sofii. O, o, tam jest fragment danych Animusa, czy jak to się nazywa. To skorzystamy sobie. O nie!
Hop.
Has he lost his mind?
Hop. Okej, siedem już mam. Bo tam później na tej wyspie całej Animusa coś jakieś. Okej, interakcja. I teraz ja się zamykam, bo chcę zobaczyć, o co będzie biegać.
Salute! I am closing in on two more books, one near Topkapı and the other in the Bayezid district.
Bayezid first. Topkapı will be a dead end.
Ah, sì.
What do you make of this?
Oh, Ezio, è incredibile! Early Coptic bindings, still in good shape. Amazing. This must be a third century transcription of the original.
Sophia, what happened here?
Oh, that happens once or twice a year. People break in thinking they will find money. I do not keep much here, but this time they made off with a portrait of some value. It is a shame.
You keep working. I will find your painting.
Ezio, the thief could be anywhere by now.
If the thief came for money, but took a painting, he should be close by, eager to get rid of it.
Well, if you happen to find it within the next few hours, meet me by the aqueduct. I will be running errands.
Okej, dobra. Oczywiście ak- akceptuj. Teraz na bazar. Lecimy na bazar. Bo czemu nie? O, tam jest bank przy okazji. Mm, brzydkie klatki były przed chwilą. Lol, brzydkie klatki, naprawdę, naprawdę brzydkie. O Jezu. Nie, naprawdę nie lubię strasznie tak klatkuje. No, z drugiej strony kto lubi. Nawet nie wiem czemu. Czyli tutaj będę musiał zejść. Okej. Tak właśnie. I tutaj był gdzieś bank. O, tu jest. Zobaczmy, czy mamy coś w depozycie. A, no, a no mamy. Wybraliśmy pieniążki. O, i kuszę będziemy mogli kupić. Świetnie.
Czy o, ten.
Where is it, Ladro? Confess!
I have done nothing. You cannot prove a damn thing.
I do not need to. I will just keep hitting you until you talk.
I found that painting. I mean, someone gave it to me.
Get your story straight before you lie to my face.
God help me!
He has much better things to do than answer your prayers.
No, no. Świetna zabawa. No chodź.
Release me!
A! Dobrze, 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 dobrze. Niszczymy go. A!
I do not care how you got the painting. Just tell me where it is.
I sold it to a, a merchant in the bazaar. How else will I feed myself?
Next time, find a nicer way to be a canalia.
<laughs> Ale mu pocisnął. Dobra. Ten ucieka. A my lecimy znaleźć kupca. Cóż tu jest? A no kupię, no bo ja nie wiem, co się znajduje właśnie w księgarniach. Ciekawi mnie to. Aha. Okej, co tu może być? Księgi. Aha. Ale co te księgi dają w ogóle? Aha. Coś takiego. Ano, wątpię, bym korzystał. Ale przynajmniej troszkę się zwiększył dochód z Konstantinople. Teraz yy, Jeszcze zechcę może kupić tutaj, o właśnie to. Ano chcę. Dużo mam kasy, no to czemu nie? O, ładnie się zwiększył dochód z Konstantynopola. No i teraz lecimy coś kupić. Rozmowa. Kusza. osiemnaście tysięcy to troszkę kasy jest. W każdym razie naprawa, napraw wszystko. Tak. Okej. Mimo wszystko mamy nadal metalowe zarękawie mameluków. Aha. Sprawdźmy. Jeden, ochrona dwa. Aha, to ciekawe. Metalowe nagolenniki mameluków. No, ciekawie to wygląda, ciekawie. Uzbrojenie. Topór Merowingów. Ja mam ten przedmiot, wybierz go, aby go użyć. Tak. On właśnie między innymi też po to. O, i mam też ten toporek. Wojenny młot najemnika. Buława kondotiera. Syryjska szabla. Ła, młot bojowy! O, to sobie kupię. Teraz topór, to... I to. Mała broń, sprawdźmy. Nóż rzeźnicki. <laughs> Spoko. Kusza. Kuszę. Tak, kuszę kupię. Walić wszystko, kupuję kuszę. Tak. Pociski, bełty. Zapełniono, okej. W ogóle... Czekajcie, no bo... Um... A tutaj to byłaby... Czwórka, dajmy na to, okej. Nie, nie, to chodziło o cztery. Okej. Dobra, kuszę w każdym razie mam. To jest to ten kupiec.
I have a painting for sale, if you are curious. A luminous portrait. You see how lifelike she looks? Her beauty shines through.
Okej. Pełna synchronizacja nieudana. Ja nie mogę... Nie mogę... O lol. No nie o to mi chodziło, ale dobra. Nieważne.
Well, I'll be.
Przez przypadek jedno, jednego gościa ukradłem, okradłem. Ale dobra. Nieważne. Zupełnie nieważne, kolejne klatki. Nie wiem, co się dzieje ostatnio właśnie z tym kompem. Ano, mam zamiar kupić sobie ramu. O, znowu kogoś okradłem, ale... Nie! Jezu! Podatków na kuriera templariuszy. Okej, dobra. Ale kurier templariuszy jest. No to ja go nauczę go, komu należy dawać pieniążki. No chodź tu. No i gdzie jest ten kurier templariuszy? Już... No nie, już sobie uciekł. A. Jakby co? Ściszyłem dźwięki z gry.
Wait a moment. You will know much pain for that.
O, jak ładnie. Fajna jest ta kusza. Przeszukanie. Czekaj, i teraz, żeby ludzie wpadli w panikę, to co zrobię? Ano tak wrednie im zrzucę.
I'll have it.
<laughs> Ano wredny jestem. A, gdzie ja idę? Właśnie tak kurczę. What the hell i tak dalej. Hop. I lecimy, no bo ona tam na nas czekała. A więc no, ja nie wiem naprawdę, ile to trwa. Jak znam życie, no to będzie mi się nie, nieprawdopodobną ilość czasu to wszystko renderowało, później przesyłało. Więc o, kolejne lagi, więc ja skończę, jak tylko z nią pogadam.
It is a good likeness, don't you think?
I prefer the original.
Buffone. This was a gift from my father for my twenty-eighth birthday. I had to sit for Messer Albrecht Dürer for a full week. Can you imagine me sitting still for seven days doing nothing?
I cannot.
Una tortura. So I found you another book location, and it is not far from here, actually.
Grazie.
Ezio, what is this all about? You are not a scholar, that much is clear. Do you work for the church?
Not the church, no. But I am a teacher, of a kind.
Mm.
I will explain one day, Sophia. When I can.
Okej, dobra. tysiąc pięćset. Brawo, zdobyliśmy sporo pieniążków. I okej. O, zdeponowano pieniążki, tak na sam koniec. Co za zamieszanie, panowie? No. <laughs> Widzicie, przyszedłem, no i od razu się... No właśnie. Dobra, nieważne, w każdym razie ja będę kończył. No więc pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, jeśli się wam podobało i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Sorry, że nie było tak długo odcinków, no bo po prostu, no chory byłem. Sporo się zapomniało, ale e, z tym odcinkiem też sporo się przypomniało. I tak dalej, i tak dalej. Cześć!